Miałem bardzo ciekawą propozycję dla Asa, która byłaby dla was fajną rozrywką i może bym już o nim nie nagrywał. Ale to było wczoraj, a dzisiaj tej propozycji dla niego już nie mam, ponieważ zgłosił jeden z moich shortów bezpodstawnie, podając powód inny. Nie chce mi się tu wchodzić w szczegóły, to już sobie wyjaśnię z YouTube'em albo z nim, ale wiem, że on rozumie angielski, bo tak się ostatnio chwalił, więc mam dla niego taki bardzo prosty komunikat po angielsku. Ace, go fuck yourself. Słuchajcie, miałem tu jeszcze nagrać dzisiaj dłuższy fragment do tego vloga, bo jak skończyłem nagrywać, to było już bardzo późno, ale stwierdzam, że nic nie będę zmieniał za bardzo, bo As po swojej dłuższej wypowiedzi na live już wczorajszym, dzisiaj pewnie będzie jeszcze jeden albo nawet i trzy naraz, stwierdził, że ja współpracuję z Jackiem. Już teraz. Taka była konkluzja jego wypowiedzi. Naprawdę? Ja nie wiem, czy on jest tak głupi, czy jego widownia jest tak głupia, ale widocznie jest tak głupi i po prostu tak sobie to wymyślił, albo ktoś mu to źle przekazał. W każdym razie ja wiem, że jest wiele osób, które mnie oglądają, jego oglądają i nie mam z tym absolutnie żadnego problemu. Oglądajcie sobie co chcecie. Nikomu przecież nie mogę zabronić. Jeżeli natomiast jesteś fanatycznym wyznawcą kanału aspsik, to możesz już stąd wypierdalać. W sensie możecie zabrać swoje subskrypcje, a od razu wam powiem, żebyście się nie męczyli, że chamstwo wobec mnie, takie skrajne i wulgarne, jest traktowane tak, że po prostu biorę i daję bana, nie zadając pytań co, jak i dlaczego, więc darujcie sobie, bo i tak dostaniecie bana bez dyskusji i to samo mają przekazane wszyscy moi moderatorzy, żeby właśnie tak was traktować. Z buta od razu do kosza. Takie komentarze. Kulfon, specjalny komunikat dla ciebie i tutaj sparafrazuję, czy nawiążę do słów ministra spraw zagranicznych, tylko powiem to w jego stylu, lecz trochę inaczej.
Tak, żeby to pasowało do tej konkretnej sytuacji. Słuchaj, od teraz każde twoje zgłoszenie mojego kanału będzie traktowane przeze mnie osobiście jako nękanie. Jeżeli będziesz mnie zgłaszał, to ja będę pisał stosowne pisma do YouTube'a, więc jak ty dostaniesz strajka, to nie idź do nich i nie płacz, że ci wysłałem strajka. Zostałeś ostrzeżony. Nie wiem, ile raz wysłał tych zgłoszeń, ale mam przeczucie, że wysłał więcej niż jedno, tylko jedno mu przeszło, jakiś błąd z automatu, bo przecież gdyby mógł, to by mi od razu usunął kanał natychmiast, nawet na chwilę. Dla widzów, którzy nie wiedzą, takie bezpodstawne zgłoszenie naruszenia praw autorskich, jeżeli się udowodni, że nie ma ono podstaw, może skutkować tym, że kanał zgłaszający zostanie usunięty, więc Kulfon dużo ryzykuje. Byłoby to dość zabawne, gdybym ja zrobił to, co Jacek próbuje zrobić od lat. Śmiałbym się bardzo głośno, gdyby się okazało, że został zamknięty kanał Asa, ten kanał, który to tak głośno od lat mówi o tym, że zamknie Jackowi kanał. Słuchaj, As, ja bym ci radził, bo mienisz się patriotą, żebyś swój polski poćwiczył. I nie mam tu na myśli tego praskiego akcentu, który podobno też w ogóle praski nie jest. I są ludzie, którzy mówią, że wydurniasz się z tą swoją praską mową. I to mówią ludzie z Warszawy, czyli z tego miasta, w którym już nie mieszkasz. Wielki, wielki patrioto. Słowa solidarność można używać po prostu jako słowa solidarność w jego pierwotnym znaczeniu. I takie znaczenie miało też wtedy, kiedy Solidarność powstawała. Ale jak już chcesz porozmawiać o historii, to powiem ci tak w dużym uproszczeniu, że niezależnie od tego, na jaką partię byś w Polsce nie głosował, to dwie główne partie, PiS i P O, w uproszczeniu mówię, to są partie postsolidarnościowe. Geniuszu. Postsolidarnościowe w tym sensie, że powstały po podzieleniu się Solidarności. I to też jest duże uproszczenie, bo ja wiem, że ty myślisz, że wiesz, jakie mam poglądy i że oczywiście zawsze bezkrytycznie za P O. No tak, ty wiesz. Albo że jestem ultralewakiem, którym się wcale nie czuję. Ale nawet gdybym nim był, to muszę wam uświadomić, że dzisiejsza lewica to już niewiele wspólnego ma nawet z S L D. Oczywiście, jeżeli chodzi o historię powstania, o źródła, z których czerpią, to tak, ale też nie cała lewica. Natomiast w ogóle lewica w Polsce to niewiele ma też wspólnego z taką lewicą europejską. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo ta nasza lewica to w Europie w niektórych krajach byłaby uznana <laughs> za prawicę. I to momentami dość skrajną. Jeszcze taka jedna drobna uwaga. Kiedy mówię wydaje mi się, to możecie tu wstawić moim zdaniem, bo to, że coś mi się wydaje, to niekoniecznie oznacza to, że ja się na niczym nie znam i jestem cholernym ignorantem w każdym temacie, w którym się wypowiadam. Chociaż są tematy, na które się nie wypowiadam i oczywiście są tematy, na których się zupełnie nie znam, to jest oczywiste. Ale z racji tego, że jesteśmy na kanale rozrywkowym, który sobie coś komentuje i nie wszystko traktuje tu na poważnie z kijem w dupie, to jak czasem powiem coś z głowy i że mi się wydaje, albo że nie do końca pamiętam, to dlatego, że mimo tego, że przygotowuję się do tych vlogów, to nie jest tak, że ja będę siedział na przykład i sprawdzał, co Jacek zrobił dwudziestego czwartego września w zeszłym roku, bo jakby się okazało, że to było dwudziestego trzeciego września, to wtedy to już jest wszystko niewiarygodne i do wyrzucenia i do kosza. Trochę nie na tym to polega, zgodzicie się chyba. As i posłuchaj teraz uważnie. Ta seria powstała między innymi dlatego, że dzielisz z Jackiem pewien zestaw zachowań. To znaczy nie odpowiada ci, kiedy ktoś ci powie prawdę, albo kiedy ciśnie z ciebie bekę. I wtedy od razu chcesz to cenzurować. Zwłaszcza kiedy jest to choćby odrobinę merytoryczne i ktoś cię wypunktuje. I nie zrobi tego w sposób taki, żebyś mógł powiedzieć, że jest całkowicie odklejony, chociaż i tak akurat ty próbujesz to zrobić. Jacek miał też takie dziwne zachowanie, kiedy mówił, że ja epatuję niepełnosprawnością, do czego nawiązuję w opisie tego kanału. As, ale możesz robić ze mnie wariata, mi to odpowiada. Chociaż doskonale wiem, czemu to robisz. Powiedziałeś też, że jestem zboczony, chociaż chyba zapomniałeś do tego potem nawiązać, bo w końcu się nie dowiedziałem dlaczego. A jeżeli chodzi o twoje sprawy sądowe, to powiem to ostatni raz tutaj już na vlogach. Nie będę do tego nawiązywał setki razy. Ja nie wiem, o co ty masz sprawy sądowe, nie obchodzi mnie to, to jest nie moja sprawa. Moja so...
Moja solidarność z lokomotywą dotyczy tylko tego, że nie zgadzam się na to, aby roszczenie odnośnie praw autorskich było używane do cenzurowania treści na YouTubie. I tak samo bym powiedział, że mogę solidaryzować się z kanałem Klepsydra, z kanałem Mój Świat, z kanałem Nie Wiem, ale się dowiem, z kanałem Everyday Hero i wszystkimi innymi, które były na YouTubie niesłusznie cenzurowane. A jak działają zgłoszenia, to już się przekonałeś. A wysłałem to zgłoszenie, jedno i drugie, dlatego że miałem takie prawo, ale nie zrobiłbym tego, gdybyś pierwszy nie zaczął straszyć właśnie zgłoszeniami. To nie ja zacząłem tę grę. Między innymi dlatego zacząłem tą serię. Ona by nie powstała, gdybyś się zachował normalnie i nawet cisnął ze mnie bekę. Okej, ale ze mnie. A ty doskonale wiesz, co zrobiłeś. Było tych rzeczy parę i były one nieśmieszne, tylko obrzydliwe. Ale już dzisiaj w pewnym momencie się zahamowałeś. I może bym nawet to docenił, bo wiem, jak dziwny jest twój kanał, chamski, wulgarny, patologiczny i że tam każde normalne zachowanie można by docenić jako coś niezwykłego. Jednak nie zrobię tego, bo nie potrafiłeś się zachować wobec Radka, bo sam powiedziałeś, rodziny się nie rusza, masz niby takie zasady. Swoją drogą ciekawe, że o zasadach mówią zawsze najwięcej ci, którzy tych zasad nie mają. Was, wielki herosie, bohaterze, człowieku, którego podziwiam. Wytłumacz mi, jak to jest, że jak Radek był bezdomny i wyszedł z tej bezdomności i w ogóle jak ktoś jest bezdomny i z tego wyjdzie, z kryzysu bezdomności, to jest taki nic, to jest taki zwyczajny wyczyn. Taki niewarty odnotowania. Za to jak ktoś jest uzależniony i z tego wyjdzie i żyje normalnie, to to, to warto pochwalić. Tak, to wtedy jest kozakiem. Pomijam fakt, że kryzys bezdomności bardzo często jest związany z uzależnieniami różnego rodzaju, bo często nawet nie jednym. Ale wiesz, ja wiem dlaczego, bo ty nigdy bezdomny nie byłeś, za to pokonałeś uzależnienie, tak?
Przynajmniej tak mówisz, że już nie jesteś czynnie uzależniony. No to wiesz, słabe jest coś takiego. Twierdzisz też, że to nic takiego, że Alina wzięła Radka do siebie i wyszedł na prostą. Posłuchaj, ty sam wyjechałeś, masz rodzinę, masz żonę, dziecko, kolejne. Chwała ci za to, naprawdę super. Chwyciłeś Pana Boga za nogi, można tak powiedzieć. I mógłbyś sobie nawet nagrywać o J T O. Okej, mógłbyś sobie prowadzić nawet tego YouTube'a i mieć pewnie nawet dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści innych tematów, gdybyś się tak nie zafiksował na jednym. I byłoby okej. I nawet do pewnego momentu dla YouTube'a, chociaż jest to dla mnie niezrozumiałe, sposób, w jaki nagrywasz, też jest okej. Przynajmniej do teraz. Bo cały czas to robisz. Ale ty najwidoczniej chcesz zrobić wszystko, żeby sobie to, co osiągnąłeś, spierdolić. W bardzo koncertowy sposób. Sam mówisz o Radku, że on jest nieszczęśliwy i że on ci coś mówił i tak dalej. A z jakiej racji ty wypierdalasz jego prywatę na światło dzienne? Kto dał ci takie prawo, nawet jeżeli to jest prawda, a moim zdaniem to jest tylko twoja, widzi mi się, głupia, domorosła interpretacja, że on co prawda być może docenia swoją rodzinę, ale wolałby być najebanym bezdomnym. Kulfon, ale sprawa Radka pokazała też, jakim jesteś cholernym hipokrytą. Zaraz wyjaśnię dlaczego. Bo kiedy Jacek pomówił Radka o przedłużenie ręki, o wtargnięcie i Bóg wie co jeszcze, to wtedy twierdziłeś, że to nie jest w ogóle tak, że jak on może niewinnego pomawiać, ale jak już poróżniłeś się z Radkiem, to bardzo pasowało ci powiedzieć, że co prawda za przedłużenie ręki skazany nie został, ale za zakłócanie spokoju już tak. Ty jesteś taki praworządny. Normalnie paladyn w lśniącej jak psu jaja zbroi. Tylko ta zbroja ma z tyłu kleksa, bo ją obsrałeś. Radek jest kolesiem totalnie nie z mojej bajki i utwierdzam się w tym po jego ostatnich zachowaniach. Natomiast to nie zmienia faktu, że koncertowo zrobił Kulfona w konia. I nawet tego, jak Radek zrobił w konia wielkiego asa bik, nie pochwalam. Ale, ale nie zmienia to faktu, że to zrobił, bo ten wielki plan wspaniałego umysłu był taki, że Radek odda Asowi swoje prawa do wizerunku, a wtedy As będzie zgłaszał wszystkie filmy Jacy. No i nie wyszło. Ale z Hachmyntem, wiecie, tym potatuowanym, też nie wyszło, bo As Bik chciał zrobić dokładnie to samo. Tylko geniusz nie przewidział jednego, że te osoby nie będą chciały z nim współpracować. I kto wyszedł na głupka? No kto? Słuchajcie, już wiem, kto jest tą osobą, która rozmawiała z Asem Bik, żeby ten nie blokował mi kanału. Naprawdę, wiem to. To Marecki. To z nim rozmawiałem. Tak było. Nie zmyślam. I Marecki to potwierdzi. To mniej więcej tyle jest prawdy w tym, że z kimś ostatnio rozmawiałem na temat tego, żeby As nie zamykał mi. Nie mam obowiązku się spowiadać, czy z kimś rozmawiałem, czy nie, ale akurat tak się składa, że w tej sprawie z nikim nie rozmawiałem. Natomiast żeby się ze mną skontaktować, to macie tak. Facebooka, Instagram, Discorda, dwie skrzynki mailowe, które regularnie sprawdzam i do większości tych y, możliwości skomunikowania się ze mną macie namiary w każdym opisie dłuższego filmu. Więc jakby ktoś się chciał ze mną skontaktować, to oprócz numeru telefonu ma bardzo wiele możliwości. A na Discordzie można mi napisać zarówno na prywatną wiadomość, jak i na grupie, chociaż ja bardziej polecam pisać komuś, kto mnie nie zna, na grupie. To wtedy też pewnie szybciej odpowiem. Natomiast ciekawostką jest to, że jak ktoś nie ma mojego numeru, to o ile nie jest jasnowidzem, to raczej nie będzie wiedział, jaki jest to numer. Więc jakby ktoś miał do mnie zadzwonić na telefon, to musiałby ten numer od kogoś otrzymać. Ciekawe, nie? To teraz ciekawe, czy ktoś do mnie dzwonił, czy nie dzwonił. To odpowiem wam tylko tak. Nie mam w zwyczaju odbierać numerów telefonu, których nie znam. Więc istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że jak ktoś do mnie zadzwoni, a ja nie znam tego numeru, to go zwyczajnie nie odbiorę. To nie jest tak, że mój numer telefonu to jest jakaś wielka tajemnica, ale oszustów jest coraz więcej. Spamu nie lubię. Kulfon, uszatku, słuchaj, bo ty pewnie te duże uszy to masz z tych zapasów, nie? Ćwiczyłeś zapasy, bo taki jesteś uliczny fighter i ci się porobiły kalafiory. A do czego nawiązuję? Do tego, że ty się z Radka śmiejesz, że miał gdzieś na jakiejś gali wystąpić? Ty?
Taki uliczny fighter, to ja mam pomysł. Zgłoście się we dwóch do Fame M M A i wtedy na pewno dostaniecie walkę. Jak już dostaniecie tę walkę, to zawalczcie ze sobą. Zobaczymy, kto dostanie bęcki. Jestem pewny, że znokautujesz Radka kopnięciem zgniłkiem z półobrotu. Być może nawet ci ten zgniłek wtedy odpadnie. Ale to też nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo jak ci zgniłek odpadnie, to weźmiesz tego zgniłka w dłonie i będziesz go napierdalał po głowie zgniłkiem. A ponieważ wiadomo, że nie jesteś atletą, to istnieje możliwość, że Radek się podda nie dlatego, bo to będą tak mocne ciosy, tylko dlatego, że będzie miał dość tego smrodu. I powiesz, że jestem okrutny, nie? Ale to są takie żarty w twoim stylu. A i jeszcze Radka przecież pomówiłeś, bo powiedziałeś, że ty nie wiesz, jak było, ale wersja była taka, że wziął pieniądze dziecku ze skarbonki. Ale dowodów na to nie masz, nie? Czyli sobie tak pieprznąłeś, bo mogłeś, bo ci tak wypadło z gęby. Kulfon uszatku jeden, czyli jak Jacek pomawiał Radka, jak ci to pasowało do narracji, to było złe i niedobre. Ale potem i tak mu wypomniałeś wyrok, bo ci też tak pasowało do narracji. Natomiast kiedy pasuje ci również do narracji, to możesz go tak pomówić bez dowodu. Ja wiem, Radek święty nie jest, ale ty pomawiasz? Naprawdę? Akurat ty? Człowiek, który jest taki sztywny i ma zasady i ma na ten temat bardzo wyrobione zdanie? Poważnie? I ty mi coś mówisz o sprzedawaniu się? Słuchaj, no prawie bym się obraził, gdyby to nie było tak, że mam twoje zdanie totalnie w dupie. Wspaniałomyślnie przyznałeś się do tego, że z Jackiem upijaliście bezdomnych. Dobrze, ale też powiedz, bo wypomniałeś Jackowi to, że jak Kasia mówiła nawet na nagraniach, że Grzegorz ją bije, to Jacek nic z tym nie robił. A czy ty wstawiłeś się po męsku za Kasią? No wiesz, jesteś ulicznym fighterem. Radkowi wypominasz to, że miał mieć walkę, no nie miał, a nawet to, że Alina miała się za Radka bić, nie? A ty zapewne stanąłeś w obronie kobiety. Jakżeby inaczej. Kiedy Kulfon, as walki wręcz, mówił o sobie i o Radku i że wyjście z bezdomności to jest takie nic, a pokonanie uzależnienia to jest ho ho ha ha, nie wiadomo co, to wtedy powiedział też takie słowa, że w sumie nic takiego nie robiłem, tylko ćpałem.
No w sumie nic takiego, tylko zapomniałeś jeszcze dodać, że kradłeś. No w sumie to wiesz, jak ci się coś udało ukraść, a cię nie złapali, to jeszcze medal powinieneś dostać. Kulfon śmieje się ze mnie, że ja się śmieję z niego, że on żebra. Nigdy nie użyłem takich słów, ale Kulfon wie lepiej. I mówi jeszcze, że gdyby on żył tylko z tych datków, które dostaje na live'ie, to by nie przeżył. No to Kulfon, być może ty zostaniesz bezdomnym i wtedy wyjdziesz z tej bezdomności i to będzie takie nic. I żeby nie było tutaj, że ktoś mi to wypomni, nie życzę mu tego. Są ludzie, którzy mają nazwiska i te nazwiska jednocześnie są markami. Na przykład Mariusz Pudzianowski, Robert Lewandowski, Rafał Sonik. I ci ludzie mogą sobie pozwolić na to, żeby mieć wiele różnych zajęć, bo mają ludzi od tego, którzy im pomagają i na przykład wtedy Rafał Sonik prowadzi swoje interesy i ma swoje social media. Można tak robić, da się tak robić i wiele osób tak robi. Ale ostatnio jak sprawdzałem, to nasz as sztuk walki nie jest rozpoznawalną, znaną marką, w związku z czym tak przypuszczam, że jak robi co najmniej dwugodzinne live'y i kończy je w tygodniu o dwunastej w nocy, to raczej nie jest tak, że potem na siódmą rano idzie do pracy. A wydaje mi się też, że gdyby miał własny, dobrze prosperujący biznes, to z kolei nie miałby tyle czasu, żeby zrobić dwa live'y po dwie godziny w środku tygodnia. I to więcej niż dwa, bo dwa to zrobił w ciągu jednego dnia. Być może as psik to jedna z tych osób jak Bill Gates albo Steve Jobs, czy po prostu tego nie wiemy, nie doceniamy i dlatego może sobie na coś takiego pozwolić, że prowadzi dobrze prosperującą firmę, a jednocześnie jest youtuberem na pełen etat. Wydaje mi się jednak i specjalnie użyłem tego słowa, że jego Patostream to całkiem dobrze prosperujący biznes i to mu się opłaca. Ale mam dla niego złą wiadomość i ta zła wiadomość to wcale nie brzmi skarbówka, tylko dowiedziałem się dzisiaj, że będzie procedowana ustawa, która ma zwalczać między innymi Szerzenie nienawiści w internecie, hejt. Ale Kulfon, nie przejmuj się, prawdopodobnie prezydent tego nie podpisze. Ale mam jeszcze gorszą wiadomość, bo co prawda nie wydaje mi się, żeby ta ustawa wspomniana weszła w życie, ale informuję cię, że zainteresowanie twoim patostreamem spada, a poza tym moje nagrania zaczynają przynosić efekty, bo ludzie pięknie cię punktują na twoich live'ach. Tak się śmiejesz z Jacka, że ten ma trzysta tysięcy subów i po dwa tysiące wyświetleń na vlogach. Ale z czego ty się śmiejesz? Po pierwsze, zmontuj jakiegoś vloga, to zobaczymy, ile osób go obejrzy, ale sam go zmontuj. A po drugie, gdyby się jednak okazało tak, że się mylę i ta ustawa wejdzie w życie, to jest duże prawdopodobieństwo, że Jacek zachowa swój kanał. I dość duże prawdopodobieństwo, że twój kanał na YouTubie zniknie. Poza tym tobie też coś spadło, bo tak sobie obserwowałem ostatnio, czterysta osób było, a teraz jest nieco ponad trzysta. I jak na kanał, który ma ponad osiem tysięcy subskrypcji, powiem ci, że to jest taki też y, nieciekawy wynik. Bo przecież u ciebie wszystkie subskrypcje to są realne. Nie kupiłeś ani jednej, a Jackowi to wypominasz regularnie, że kupił subskrypcję. Ale ty ani jednej nie kupiłeś. Nie, wcale. Tylko coś tam się musi Kulfonowi zacinać na Steamie, bo przecież jest tyle osób, które subskrybują ten kanał, a niki ciągle te same na czacie występują. Ja jestem pewny, że to coś tam się zepsuło i Kulfon musisz napisać do wsparcia YouTube'a, że coś nie działa na czacie, bo to jest niemożliwe wręcz, żeby cały czas osoby, które piszą, się powtarzały na każdym live'ie, bo ja widzę cały czas te same niki. A powiem więcej, jest tych ników mniej, które pisały na streamach. Po prostu mniej ludzi się udziela. I to też na pewno nie dlatego, że twój stream jest nudny albo że obraziłeś wiele osób. Nie, na pewno nie dlatego, bo przecież jesteś youtuberem, który idzie w górę bardzo szybko, jeśli chodzi o subskrypcje i zasięgi. Tylko jakoś tego nie widać. Kulfon, obejrzeć cały twój live jednym ciągiem to jest aż za dużo, dlatego przyznaję, szczególnie te live'y z lasu przewijam w nadziei, że coś głupiego powiesz albo się jakoś odpalisz i będę mógł to skomentować. Niestety Poddaję się szybko, bo nie chce mi się ani tego oglądać, ani słuchać. Jednak przewijając, natrafiłem na fragment, gdzie stoisz koło lasu albo w lesie z kiepem w mordzie, z papierosem, śmierdzielu jeden. Jak ty możesz sobie na to pozwolić, że cię sumienie nie zeżre, że zanieczyszczasz powietrze? To nawet nie jest tak jak z Jackiem, któremu wypominałeś skakanie po ławce, czy tam Liwce wypominałeś skakanie po ławce, bo być może oni tę ławkę wytarli. A ty, jak już wypalisz tego kiepa, to ciekawe jeszcze, czy po sobie posprzątałeś. No mam nadzieję, że tak. Ale powietrza już nie oczyścisz. Biedne zwierzątka muszą wdychać te twoje smrody. Zapewne to, że jesteś palaczem, w twoim przypadku, bo przecież ty jesteś wyjątkowy, sprawia, że pięknie pachniesz. Drodzy widzowie, zapewne was interesuje, czy otrzymałem już od YouTube'a jakieś zgłoszenie o naruszeniu praw autorskich czy czegokolwiek innego od Kulfona. Nie otrzymałem absolutnie nic. A tobie, Kulfon, powiem tyle, a właściwie pytanie ci zadam. Dowiedziałeś się już, czy jeszcze nie? Drodzy widzowie, pozdrawiam was serdecznie, cześć, trzymajcie się i do następnego. Tik, tak.